Cześć, tu Anita.
Cześć, tu Nikola.
Jesteśmy w Wake Parku w Świętochłowicach, a z nami jest Michał.
Michał, powiedz mi, skąd taka atrakcja w środku miasta?
E, zaczęliśmy pływać na wake'u i musieliśmy zawsze podróżować, więc stwierdziliśmy, że stworzymy taki wake park tutaj. E, doskonałe miejsce dla wszystkich z zajawkowiczów, z deski, snowboardu, skajta i tak dalej. E, latem nie ma śniegu, w mieście nie wieje raczej, albo nie ma gdzie pływać, także każdy sobie może wbić tutaj i się, i się wyszaleć.
Michale, a czy to jest sport dla niegrzecznych ludzi?
E, to jest sport i dla grzecznych, i dla nie, niegrzecznych ludzi. E, jak ktoś jest grzeczny, to może tutaj trochę poszaleć i pokazać pazurki, a jak ktoś jest niegrzeczny, to utemperuje może swój e, temperament, jak się tutaj wywróci parę razy. <laughs>
A czy ty jesteś niegrzeczny?
Staram się być grzeczny, ale czasami się podwinie noga. Ostatnio mi się trochę przeciągnął weekend i w poniedziałek się spóźniłem do pracy dosyć grubo, więc było, było niewesoło.
Czyli Michale, zasłużyłeś na porządnego klapsa?
No, chyba tak.
To był program Niegrzeczni. Więcej na naszej stronie niegrzeczni.tv. Zapraszamy.